Ponad 4000 kilometrów przez Słowację, Chorwację, Słowenię, Włochy, Francję, Hiszpanię i Portugalię zamierzają pokonać na rowerach organizatorzy planowanej na wakacje pielgrzymki rowerowej z Żywca do Fatimy. Pielgrzymka odbędzie się pod hasłem Rozkręć wiarę z nadzieją. Przygotowania duchowe i fizyczne do wyprawy już się rozpoczęły. W minione wakacje żywczanie pielgrzymowali na rowerach do Wiecznego Miasta pod hasłem Rozkręć wiarę. Teraz, jak wyjaśnia ksiądz Grzegorz Kierpiec z żywieckiej parafii konkatedralnej, zaangażowani w projekt pragną wspierać modlitewnie tych, którzy w swej wierze napotykają różne trudności. Zaznacza, że jest wielu ludzi młodych, którzy nie mają nadziei, bo nie mają wiary.
I my chcemy poprzez ten wyjazd, poprzez rozmowę o tym wyjeździe i wszystko to, co się dzieje w kuluarach tego wyjazdu, jak również sama intencja wyjazdu, chcemy jakby pokazywać tą nadzieję, która płynie z wiary. Chcemy się modlić za tych ludzi, którzy mają problemy z wiarą, którzy są może w jakiś sposób zgorszeni także przez Kościół dzisiaj i stracili tą wiarę. Chcemy ją jakoś na nowo ożywiać poprzez pokazywanie tego, że wiara jest wiecznie żywa, że ona się wiecznie odradza.
Jak informuje wikariusz żywieckiej parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny, przygotowania do pielgrzymki już się rozpoczęły. Podkreśla jednak, że to nie rower jest istotą całego przedsięwzięcia.
Rowery to jest taka forma jakby reklamy, ona przyciąga uwagę, a pod tym wszystkim kryją się pokłady zupełnie czegoś innego. Jest mnóstwo właśnie inicjatyw, które mają tą wiarę rozkręcać, pokazywać, że ona jest żywa, że Kościół nie jest skostniały, nie jest zamknięty tylko w jakichś murach zimnych kościołach, gdzie trwają modlitwy i biczowania, ale jest właśnie żywa, jest wspaniałą esencją życia każdego człowieka i ona wpływa na wszelkie możliwe działalności, które podejmuje człowiek w życiu świeckim.
W pielgrzymce udział wezmą dwie grupy rowerzystów. Jedna wystartuje z samego Żywca, druga dojedzie autokarem z grupą młodych pielgrzymów. Wszyscy spotkają się 7 sierpnia 2014 roku w Lourdes. Z tego miejsca autokar z częścią pielgrzymów wyruszy w stronę Żywca, a rowerzyści szlakiem Camino de Norte przez Santiago de Compostela do Fatimy. Rowerowym pątnikom towarzyszyć będzie także ekipa Spraybusa, tak zwanego samochodu kaplicy.